Witam Cię, cześć w tym nowym pięknym dniu. Walka zakończona, trzeba powracać do pracy, aczkolwiek jeszcze dzisiaj wytłumaczę wiele rzeczy, skąd ja wiedziałem, skąd miałem takie informacje, że jedna ze szkół właśnie robi tak, jak robi. Natomiast przegraliśmy, cóż, trzeba się trochę pogodzić z porażką i wracać w końcu do pracy i zarabiać kasę, tak. Chociaż nie, ktoś powiedział, że robię to, żeby nabijać sobie licznik wyświetleń i zarabiać i na pewno kasę mnóstwo zarabiam. Przyznaję, mnóstwo kasy zarabiam. Właśnie z wyświetleń. I dzięki temu to robię. I właśnie to po to było, to całe zamieszanie, że dla kasy. Więcej kasy, money, money, money. Moje vlogi mają pokazywać moje życie, swoje, moje, moje problemy, yy, czy nasze rodzinne, no właśnie, nasze rodzinne jakieś tam problemy. I dzisiaj z samego rana nie odprowadzałem chłopaków, jak co piątek, i nie pokazywałem tego, bo nie było czasu i byłem zdenerwowany. Z Miłoszem się bardzo mocno ściąłem. Ściąłem się przez to, że on nie był przygotowany, nie był przygotowany na basen, chociaż wczoraj miał dużo czasu, żeby się przygotować. Później on powiedział, że na basen nie chce chodzić. Generalnie od, od czasu tego, powiedzmy, zakochania, wszystko jest na nie. E, I wkurzył mnie do tego stopnia, że wziąłem, zabrałem mu e, telefon i powiedziałem, że nie będzie miał, ale dlaczego o tym mówię? E, odprowadziłem ich do szkoły, już się, e, dzwonek już był i staję z koleżanką, rozmawiam przed szkołą i nagle przybiega Miłosz, wychodzi ze szkoły, w krótkim rękawku, mówi, że się nie spóźnił. Że się nie spóźnił, ale miał tam jakieś pieniądze, poszedł chyba z, z klasy, wyszedł, żeby rozmienić do sklepiku. E, I rozmawiam z tą koleżanką, on wyszedł, a ja miałem ten telefon. Przerwałem rozmowę, wróciłem się do szkoły, pobiegłem za nim, e, krzyknąłem, wrócił się do mnie i wyjąłem mu ten telefon. I widziałem, jak patrzy na mnie i łzy. I nagle on łzy. I mi też poleciały łzy. <clears throat> Teraz też się rozczulam. To jest... E, chodzi mi o to, że to był fantastyczny moment. E, on wiedział, że źle robił. Że ja miałem rację. I wyrzucił to z siebie. I łzy mu mocno poleciały. Przytuliliśmy się bardzo mocno. I to było piękne. I dlatego mówię o takich też momentach, bo te moje vlogi też są historią mojego życia. Jak będę kiedyś oglądać, to, to będę to wspominał. A dziś opowiem, jak włączyło się zielone światło i cała historia właśnie związana z, z teledyskiem. Bardzo prosto i bardzo niewinnie, naprawdę. Sytua- wyglądało to tak, że Miłosz poinformował mnie, że kilka dziewczynek chce, żebym pomógł nagrać teledysk.
No ja mówię, no dobra, no pomogę, nie wiem, o co tam chodzi, ale pomogę. Później odezwały się do mnie te dziewczynki. Było to sześć dziewczyn czy siedem dziewczynek i poprosiły mnie, czy im nie pomogę. No mówię, no dobra, no to pomogę. I generalnie wszystko te dzieci przygotowywały, przygotowały. Cały pomysł i tak dalej, to był pomysł dzieci. Ja w ogóle, w ogóle nie uczestniczyłem w tym. Poprosiłem tylko o, o kilka linków i wiesz co, chyba może jeden obejrzałem żeby, z poprzednich lat, żeby zobaczyć, jak to wygląda. Ale to też nawet nie wiem, czy obejrzałem chociaż jeden. Chciałem się tylko zazna- zaznajomić. Mówię, nie wiem, o co chodzi i tak dalej. No ale mówię, dobra, pomogę. I przyszedłem na pierwsze spotkanie, bodajże to był czwartek po szkole, dziewczyny e, umówi, umówiły dzieci, wszystko, ta cała organizacja, to w ogóle ja w tym nie uczestniczyłem. Niektórzy mi tam zarzucają, że, e, że to było przygotowane i tak dalej, że to mój pomysł i tak dalej. Nie. To w ogóle wszystko dzieci ze szkoły podstawowej numer dwanaście, same dziewczyny przygotowały. By przybyło wtedy chyba, no nie wiem, osiemdziesiąt dzieciaków. W ten czwartek, w czwartek okazało się, że y, musieliśmy dograć jeszcze w sobotę, czyli dwa dni później również się umówiliśmy na półtorej godziny, czyli w czwartek chyba nagrywaliśmy dwie godziny, dwie i pół, w, w sobotę dwie godziny, mniej więcej. Ja mówię tak mniej więcej, jak to wyglądało. Y, jedyną moją ingerencją to były, to było to, że, wywoła, że wywołałem radość, y, okrzyki, ekspresję u dzieci. To tak, to jest prawda, że po prostu spowodowałem, że te dzieci były takie mocno ekspresyjne. Mobilizowałem je. Zresztą to widać po tych, po tele, po, w teledysku, po we vlogu wcześniejszym, tak, jak to wyglądało, że w ten sposób. To była moja ingerencja. E, Ingerencją jeszcze jako taką było to, że dzieci tam chciały odkryć swoją twarz, no to ja powiedziałem, żeby to zrobić tak w ten sposób i później jak pokaż swoją moc, no to że w kółku. No ale to są tylko, to są detale, tak? Cały pomysł był dzieciaków. Wszystko, naprawdę, wszystko, balony te dmuchane i tak dalej, to był pomysł dzieci. Ja nawet nie wiedziałem, że będą coś takiego stosować. Że będzie coś takiego, w ogóle nie wiedziałem. Później był montaż, tak? Był ten montaż. No i wysłanie teledysku. I myślałem, że na tym się zakończy. A tutaj nie. Dopiero się rozpoczęło. Tak się w to wszystko zaangażowałem, że wyobraź sobie, po prostu zapomniałem o środowym na przykład treningu Marcela. Nie poszedł na trening, zapomniałem. O swoich treningach oczywiście nie, no nie byłem, ale nawet nie podjeżdżałem. Zapominałem wysyłać es em esy, ja zawsze wysyłam es em esy. Kompletnie o wszystkich wielu innych rzeczach. Nie byłem na siłowni, nie biegałem, nie robiłem praktycznie nic. Rozumiesz to? Tak mocno w to wszedłem, że po prostu zająłem się tylko i wyłącznie <laughs> tym. Także przepraszam, jeżeli było tego dużo i za dużo, to niestety, ale musiałem to pokazywać, bo inaczej co bym pokazywał? Mam wymyślać rzeczy? Nie, no niestety, tak wyglądało moje życie przez te ostatnie dni, ale już się na szczęście kończy, jeszcze tylko dzisiaj praktycznie i już będzie koniec.
Ale to było bardzo miłe przeżycie. Tak jak sobie wszystko podsumuję i zobaczę, i zobaczyłem te dzieciaki wczoraj, tą garst, garstkę, tą dużą ilość dzieci i, i to, jak one w, w grupie, tak utworzyły własną grupę, jak one mobilizowały się, że się nie poddajemy, to mówię, nie, to jest coś fantastycznego. I naprawdę nie żałuję tego, nie żałuję tego. I to była jedna z najfajniejszych przygód w moim życiu. Naprawdę. Ja, jak są wybory różne, to ja zawsze biorę udział, wspomagam. Ale, ale tutaj była praca z dzieciakami. Zupełnie inne przeżycie, zupełnie inaczej i bardzo fajnie. I mega się cieszę, że w to wszedłem. E, dużo mi to czasu zajęło. To fakt. <laughs> Może straciłem klienta. Też może tak być przez to. Ale takie jest życie. Ważniejsze są inne rzeczy. No a tutaj wybrałem tą rzecz, tak? Czyli pomoc. I nie żałuję. Dobry jestem. Byłem kupić jajka na hali, na targu, ale nie wiedziałem, że w pracy jeszcze mam całą paczkę. Czyli mam teraz około pięćdziesiąt osiem sztuk. Ostatni dzień zakończył się tak, jak się zakończył, przegraną, ale o dziesiątej godzinie, to są wyniki z godziny dziesiątej. Szkoła w Lipnie miała dwadzieścia jeden tysięcy pięćset dziesięć głosów, a po zakończeniu konkursu mieli tyle. O prawie, o prawie siedem tysięcy. I teraz jest pytanie takie, czy Lipno, które ma czternaście bodajże tysięcy mieszkańców, może tyle zdobyć głosów, siedem tysięcy w niecały jeden dzień? Czy to jest możliwe? No oczywiście, że nie. I o to tu chodzi, rozumiesz? Tu o to chodzi, o nic innego. Zadzwoniłem do szkoły, do szkoły, która, która zdobyła tysiąc sto siedemdziesiąt cztery. Zespół Szkół Ponadgimnazjalnych, gdzie to będzie? W, yy, w Grodzisku Wielkopolskim. I wiesz, ile, ilu mają uczniów? tysiąc dwieście. A szkoła w Lipnie ma siedemset, bo mi mówiono, że duża szkoła jest, że jest mobilizacja, że powiat i tak dalej. Okej. Szkoła w Grodzisku Wielkopolskim ma tysiąc dwieście uczniów. Tylu ma uczniów. Rozdawali ulotki, robili promocje. Prawdopodobnie od razu jak nie wyszło, ale mówią, no ale można głosować, tylko młodzież wiedziała, że trzeba, można głosować raz na dwadzieścia cztery godziny, jak rozmawiałem. Ja mówię, że nie. Jak mówi, mówią, jak to nie w sekretariacie? No jak to nie? No właśnie, tak jest, że głosowano wielokrotnie. I duża szkoła tam, nie wierzę, żeby nie była na tyle zmobilizowana, żeby zdobyć tyle głosów. Po prostu nie wierzę. Wiesz, o co chodzi? Ja wiem, że, jeszcze raz powiem, je, wiem, że to może wkurzać, bo ciągle drążę ten temat. Ale tu chodzi o jedną rzecz. To jest tak, jak ostatnio była afera w narciarstwie, że Yy, okazuje się, że wszyscy Norwegowie chorują na astmę. Tak? Że wszyscy Norwegowie chorują na astmę. Na... I jak to jest? Myślisz, że tak, na... tak to jest prawda? Że nagle wszyscy na astmę chorują? Albo później się okazuje, że w ich ciężarówce, która jest bardzo duża, unowocześniona za wiele milionów dolarów, tak, najdroższa ciężarówka, z tyłu gdzieś są scho- schowane urządzenia do natleniania, żeby natlenić i że coś tam może być jeszcze podawane. Te, przy tej aferze się wydało. No i dobra, i wszystko jest zgodnie z prawem, czyli chorują na astmę, mają, mają od lekarza potwierdzenie, że chorują na astmę. Tylko czy to jest uczciwe? Czy taka gra jest uczciwa? Czy uczciwe jest właśnie takie zachowanie? Tu tylko o to chodzi, o moralność, rozumiesz? Lipno wygrało. Ale czy wygrało fair? Czy zachowywali się fair, że nagle w poniedziałek w ciągu godziny siedemset, osiemset, tysiąc głosów mniej więcej idzie? Czytam te wszystkie komentarze teraz, nadrabiam zaległości związane właśnie z, z konkursem na Facebooku i na YouTubie. Na YouTubie generalnie ym, pojawił się hejt, tak? Pierwszy raz jakby w moich filmach pojawił się hejt, bo y, trzeba rozróżnić. Hejt a krytyka to jest zupełnie co innego. Na Facebooku osoby widzę, że piszą, y, czy pisały cały czas, dorosłe, ale to <clears throat> w dziewięćdziesięciu pięciu procentach była krytyka. I okej, ja się nie boję krytyki. Natomiast na YouTubie no to było dużo takich, tylko ja mam te blokady porobione, tak, na to słownictwo. E, także nie, nie wszystko było, nie wszystko się pojawiło, nie było upublicznione, ale tam no leciały, <laughs> tak, jakieś mięso, d, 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 coś tam, no nie. E, ja się z tego śmieję. Naprawdę, ja kompletnie w ogóle, nawet dobrze, że była taka sytuacja, bo wydaje mi się, że wiem więcej o sobie. Znaczy wiem w tym sensie, że chociaż jak, u, bo u Miłosza jest krytyka, hejt jest. Ojej, jak tam lecą na niego, <laughs> to, to po prostu wszystkie rzeczy. E, tutaj u mnie się jakby pierwszy raz to pojawiło. I w młodzieżowym języku, slangu po prostu zlewka. Zlało to po mnie, <laughs> naprawdę. Kompletnie. W ogóle śmiałem się, jak czy, znaczy czytałem, no staram się nie czytać, bo to szkoda czasu generalnie, tak? No ale <clears throat> muszę wychwycić, jak wchodzi do spamu i, i, i do tych słów, które są, które są obraźliwe, to <clears throat> muszę no, sprawdzić, czy na pewno nie jest, więc czytam nie, pierwsze słowo, dwa słowa, żeby <clears throat> wychwycić te słowa pojedyncze. Obok mnie cały czas widzisz tutaj, jak, to, jak wygląda, dostałem maila. W ogóle korespondowałem, przez ten cały okres korespondowałem z różnymi osobami, dostawałem różne informacje. I były to bardzo różne informacje. Ja, ja, ta jest tylko taka szczątkowa, ale ona jest jakby tak zwięźle napisana i potwierdzająca to, co ja dostawałem w innych informacjach. Trzeba pamiętać jedno, że w każdej szkole znajdzie się ktoś, kto będzie kogoś nie lubił.
Yy, Nawet jeżeli to jest nauczyciel, to dostałem od nauczycielki, tak przedstawiła, jako nauczycielka, mam normalnie profil, więc, a nie chcę pokazywać, absolutnie. Nie chcę po- pokazywać profilu na Facebooku, <clears throat> więc wydaje mi się, że to jest yy, wiarygodne, tak, że jestem pracownicą tej szkoły Z E, przepraszam, w Lipnie, tak, tej, że jestem pracownicą tej szkoły. E, z restartem, no i tutaj wszystko opisane, jak to wyglądało, oczywiście to później wyniknęło. To nie jest tak, że ktoś do mnie napisał e, od razu, że tak, że tak było. Nie, na początku było tak, że, yy, no, że ja źle robię, że obrażam, że to są dzieci zaangażowane były i tak dalej, że, nas, że ulotki, że promocja, że oczerniam i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Tak? No ale później jakby wyciągając te wszystkie informacje, otrzymuję właśnie taką wiadomość. Dlaczego o tym mówię? Nie wszyscy wiedzą. Lokalna społeczność nie będzie wiedziała, jak to wyglądało w szkole. Nie będzie o tym wiedziała, dlatego przedstawiam dowód. Nie będę więcej przedstawiać dowodów. Post na Facebooku też zaraz skasuję, dlatego że inni widzę, że jeszcze udostępniają, nie wiedzą o tym, że konkurs się zakończył. Nie kasuję dlatego, że się boję tej krytyki, tylko po prostu widzę, że nadal jeszcze już jest po konkursie, a i tak ludzie udostępniają. To, to jest, to jest bez sensu. Także zaraz albo poczekam jeszcze tak właśnie, nie wiem, jeden dzień i idzie do kasacji, żeby to zakończyć, zakończyć ten temat. Chciałem powiedzieć, jak to wyglądało yy, i nie mówię, że Lipno nie brało promocji, tylko nie, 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 nie promowało się. Tylko chodzi o to, że jak to robili wewnątrz szkoły. Dyrektorka nie będzie wiedziała o tym. Pani dyrektor nie będzie o tym wiedziała. Nie ma konta na Facebooku, nie wie, o co chodzi. Tylko ci, którzy byli głównymi organizatorami, nie wiem, czy ktoś z informatyki, nauczyciele, oni na pewno wiedzą, jak to zrobili. I to oni ponoszą winę za to, jak to, dlaczego tak to dalej wyglądało. To oni ponoszą, to te osoby, jeżeli mnie oglądacie, to to są te osoby, to ponoszą winę za to. Nie uczniowie, chyba że ktoś tam podsunął pomysł, tylko osoba dorosła, która zaakceptowała właśnie ten system. Bo tylko wy, wasza szkoła w Lipnie to zrobiła. Inni tego nie zrobili. Opony Kasi do zimy przygotowane. Będzie wymiana. Rzadki widok, kobieta z zaprawą murarską w oknie. Pierwsze piętro. Podziwiam, gratulacje. Pytam się Kasi, co sądzi. Pytam się, co sądzi na temat komentarzy negatywnych na Facebooku, jeżeli chodzi o moją stronę, o moją osobę. Mówi, że nie zwraca uwagi w ogóle. Michał mi podesłał informację, że wkrótce w McDonaldzie będzie McMuffin farmerski za darmo i żebym przetestował. Coś mi się wydaje, że przetestuję, tak jak kawę.
Ktoś był chyba mocno zdenerwowany. Albo coś się wylało, pokleiło. Znany polski projektant Maciej Zień po roku wojaży w Brazylii powrócił do Biedronki. Nie jechałem autobusem, znaczy piotrkowskim autobusem to nie jechałem chyba dosyć dawno, nie wiem, kilka lat na pewno. Ale wsiadłem, bo śpieszy mi się na spotkanie. Jestem umówiony z chłopakami, chłopaki już czekają od dziewiętnastej, a już jest chyba dwudziesta trzydzieści. Więc ja już jestem spóźniony. I nie wiem, w jakim oni już są stanie, czy ja w ogóle warto do nich dochodzić. Zaraz zobaczymy. Tutaj jesteśmy w tym, w tej chwili przy sklepie, który kiedyś był jedynym sklepem chyba, no nie?
Żona cię obwącha.
To był jedyny sklep z zabawkami na gó- A i ciągle jest, tyle lat transformacji i on nadal jest ten sklep.
Ciągle jest.
To był jedyny naprawdę sklep w Piotrkowie. Ja pamiętam, tutaj przychodziłem, oglądałem zabawki różne. Tutaj jest rynek trybunalski, a tu jest główna ulica Słowackiego. Ja mam tam firmę, tylko da, dużo dalej. Ale ten sklep, pomimo transformacji ustrojowej, to nadal istnieje i trzyma się. Zresztą Michał też. <laughs> Kto siada z przodu, ten płaci.
Pan powie mi, taka knajpa tu była. Mozaika tam była. A kurzyłarki nie było wcześniej?
Dobra, okazuje się, że tutaj chłopaki rozmawiają, że jakaś tam knajpa tutaj była trzydzieści lat temu, pewnie, gdzie biznesmeni, znaczy politycy pewnie się bawili.
Komitet Centralny.
Taka komitet centralny się bawił. A my teraz jedziemy w kolejne miejsce, gdzieś tam na urodziny kolegi, czterdziestkę.
Ważne, że idziemy w kierunku domu, nie?
Przyjechaliśmy gdzieś na kumpla czterdziestkę, nie wiem, czy on wie, czy też nie. Robi imprezę. Ach, zobaczymy jak dalej. Ten kolega już odpada tutaj, on by już chciał do domu. Żona go wzywa. Tak czy nie?
Nie, jeszcze nie.
A nie żona. Znaczy nie jego żona. Co ty patrzysz?
Takie kupiłem.
A kupiłeś taką Toyotę?
Mhm.
I cztery, i pięć, i sześć. Nie ma to jak się wbić na imprezę kumpla! A jak? A co? A nie wolno? A czterdziestolatkom nie wolno? Oczywiście, że wolno.
Będziesz we vlogu. Yy, przy okazji załapałem się na darmowego strogonowa. Na, na szczęście obok mnie jest piękna partnerka i pięk, piękny jej partner. Za tydzień tańczymy razem. Tańczymy razem? Za tydzień? Tańczymy.
Na Andrzejkę.
Nie, pierwszy A teraz czas na zmianę lokalu. Byliśmy w dwóch lokalach, teraz trzeci lokal. W tym drugim ugościli nas za darmo, wszystko za darmo. I dzisiaj strogonowa?
Nie.
A ja jadłem strogonowa.
Ja jest Strogonowa?
Ja to jadłem z Marleny łyżki. <laughs> Ale był pyszny, to fakt. Uff. <laughs> Chłopaki poszli coś zjeść, jakieś hot doga przekąsić, a ja mam chrypę straszną, normalnie tak masakra. Aj, ta chrypka jest, że... Y, o, teraz idziemy do czwartego, którego do czwartego lokalu. Zobaczymy, jak tam będzie. Bo tutaj przed chwilą było kiepsko, bardzo słabo. A my się tu łamy normalnie jak nastolatkowie, a co tam? A nie wolno? No dobra, czas do domu.
Bierzemy tego mesia.
Czas, koniec. A teraz wybór samochodu.
Tak, którego bierzemy?
Mamy tak, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć taksówek do wyboru. Ja uważam, że bierzemy ten, który jest czysty.
Czyli Mesiu stoi czysty, nie?
Nie? A ty się nie pojawiasz w ekranie. A, chce, a chcesz być fejmem? Chcesz, chcesz być znany, czy nie? A ty, Michał? To jest Michał.
What the fuck?
Pozdrów syna.
Halo, dzieci, to tatuś.
Dobra, na dzisiaj to już koniec. Żarty żartami. To wszystko.
Kończymy imprezę, opuszczamy lokal.
Do jutra. Trzymaj się, cześć. Dzięki za oglądanie. Jutro się widzimy również. Oczywiście jak co dzień. Na razie, hej. A teraz czas pozdrowień. Terminator Play Games. Pozdrawiam cię serdecznie za to, że byłeś pierwszy. Zuzanna Ślusarczyk, pozdrawiam cię bardzo serdecznie. To jest dobry pomysł, żebym pokazywał zdjęcia, na pewno tak zrobię. Ryki, pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Faktycznie dzieci były bardzo mocno zaangażowane, to mi się mega podobało. Kornel, bardzo cię pozdrawiam serdecznie. Miłosz był na szczepieniu, miał dwie szczepionki, dlatego miał plastrych, bo o to pewnie chodzi.
Fat i C, pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. No teraz chyba wszyscy będą wiedzieć, jaki sposób na głosowanie, ale może to i dobrze, bo właśnie może przez to zrobią się prawdziwe te konkursy, a nie tak, że nagle ktoś wygrywa. Dawid Wideo, bardzo Cię pozdrawiam serdecznie. Faktycznie potwierdzam jeszcze raz, że byłem bardzo mocno zmotywowany do wygrania. Mega. Była grupa założona na fejsie, zamknięta grupa. Ja widziałem, jakie komentarze tam idą, jak się mobilizują. Mateusz Pluciński, pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Potwierdzam, Marcel jest mega radosnym dzieckiem. Mega. Majne Frage, pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Tutaj proponuję, żeby był widzów, tak? Że nie o fanach. Postaram się. No właśnie, napiszcie, jak, jak mam się zwracać. Czy mówić widzów, czy fanów? Nie wiem, jak to inni youtuberzy robią. Napiszcie. Mika, pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Dużo, faktycznie się włączyło dużo osób w to, aczkolwiek powiem Tobie szczerze, że myślałem, że może Piotrków się włączy jako miasto, jako miasto, że bardziej, a może się nie zwróciłem do nich i dlatego nie było odzewu. Piotr Szatkowski, pozdrawiam Cię bardzo serdecznie, serdecznie. No trzeba walczyć do końca, chyba że już jest tak porażka duża, no to trzeba odpuścić, nie marnować sił, ale tutaj jeszcze mieliśmy szansę. Marysia Meller, pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Powiem Tobie szczerze, że tutaj masz rację. To nie jest tak, że zawiodłem się na widzach, tylko prawdopodobnie ja źle nagrałem film. Że zmusiłem niby do, do głosowania. Jestem ciekaw. Na, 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 napiszcie, napisz właśnie, co sądzisz na ten temat. Czy ten filmik, bo być może ten film był zły, tu był, że tu był mój błąd. Bo naprawdę myślałem, że przybędą głosy, że przybędzie tych dwa tysiące, trzy tysiące głosów, że ich do, dojdziemy moimi widzami, a później będziemy utrzymywać ten, ten, ten dystans, czy tą przewagę w, właśnie w szkole. Nie udało się. Tutaj myślę, że gdzieś u mnie był błąd. R Q R, pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Również właśnie piszesz to samo. To prawda, tutaj ma, że trzy tysiące, trzydzieści trzy tysiące subów, ale wtedy było wyświetleń chyba dziesięć tysięcy, więc powiedzmy dziesięć tysięcy osób. Przyznaję jeszcze raz, liczyłem, że będzie więcej. Dominik Mroczkowski, pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Masz rację, to był w ogóle największy błąd mój podczas całej tej kampanii, tak? To był największy błąd, że jak ja się dowiedziałem w nocy, yy, zobaczyłem, jak można głosować, to że my w szkole zaczęliśmy głosować i oni po prostu od razu wiedzieli, że my, my już wiemy. I to był największy błąd. A gdyby tak poczekać na ostatnie dwie trzy godziny, wtedy była przewaga tylko tysiąc głosów. I by na pewno nie ścignie, nie byliby przygotowani na to. Bo po co mobilizować, skoro i tak wiedzą, że wygrają. I to był mój błąd. Błąd i pamiętaj, jeżeli chcesz być sprytny, to jeżeli zobaczysz, jak przeciwnik gra, to czekaj do końca, do samego końca. Nie zdradzaj, że to wiesz.
Natalia Pawłowska, pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Nie będzie filmiku z pływania. I to wszystko na dzisiaj. Pozdrawiam Cię i jutro też się widzimy. Jutro też będzie piękny dzień i radosny. Oczywiście weekend jest, tak? Cześć.